Niekiedy w naszym życiu pojawiają się dobre pomysły. Człowiek chciałby mieć często jakiś pomysł, który potem przełoży się na sukces. W życiu duchowym też szukamy pomysłów. Aniołowie są tymi, którzy niosą dobre pomysły od samego Boga. Ktoś nieraz zapytał, czy to Duch Święty działa, czy aniołowie. Zawsze działa Duch Święty, ale posługuje się aniołami. Oni są Jego tchnieniem. Natchnień anielskich może być wiele, ale czy pochodzą od dobrych, czy od złych aniołów, tak naprawdę poznajemy po skutkach. Nie po tym, co widzimy, ale co zrobimy później. Wiemy, że upadli aniołowie są bardzo sprytni i potrafią człowieka oszukać. Oto święta siostra Faustyna pewnego dnia spotyka anioła, który jest w świetle. Rzecz ma miejsce w Wilnie, w jej klasztornej celi. Słyszy zadziwiające polecenie: spal dzienniczek, który piszesz. Pisała go na polecenie spowiednika, który w ten sposób przekazał jej wolę Pana Jezusa. Czyniła to nieraz w wielkich trudnościach. Wysychał jej atrament, była zmęczona, skrycie chowała to przed siostrami. I oto ksiądz Michał Sopoćko wyjechał na pielgrzymkę, a Faustyna ma wizję anioła. Spal dzienniczek. Chwilę się zastanawia, ale kiedy słyszy, że robisz to z pychy, natychmiast otwiera piec, który do dzisiaj stoi w klasztorze w Wilnie, i wrzuca tam zapisane kartki dzienniczka. Kiedy spowiednik Michał Sopoćko wraca z Ziemi Świętej, bo tam pielgrzymował, zdenerwował się, polecił jej jeszcze raz odtworzyć treść dzienniczka. A zatem okazuje się, że anioł pod postacią światła był tylko przebrany w tą postać. Tak naprawdę był to jeden ze złych duchów, który oszukał Faustynę. Dlatego najlepsze nawet natchnienia trzeba weryfikować, sprawdzać. Po to mamy spowiedników i kierowników duchowych. Niemniej nieraz jest to oczywiste, że natchnienie jest od anioła, aby pójść do kościoła, pomodlić się, aby sięgnąć po wartościową książkę, płytki film w telewizji zamienić na uczestnictwo w ciekawym wykładzie teologicznym. Natchnienia anielskie to natchnienia do dobrych uczynków, do ofiary, do postu, do pomocy potrzebującym.
Warto aniołów prosić: dajcie mi swoje natchnienia, prowadźcie mnie, kierujcie moimi krokami. Liczę na was. Na pewno nas w tym nie zawiodą. I pamiętajmy, że natchnienie nie pochodzi od czegoś, tylko od kogoś, bo anioł jest osobą, a zawsze wobec nas ma dobre zamiary i przyjazne usposobienie. Święci aniołowie, prosimy was o dobre Boże natchnienia i dajcie nam mądrość, abyśmy nie dali się przechytrzyć, oszukać przez złego ducha. Amen.
Chcesz, aby kanał się rozwijał? Zostań patronem w serwisie Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.